Jeżeli masz insulinooporność lub cukrzycę, pewnie zastanawiasz się, co w ogóle wolno ci jeść. Być może słyszałeś sprzeczne rady. Jedni mówią zero owoców, inni, że owoce są super, jedni zakazują pieczywa, inni mówią, żeby jeść pełnoziarniste, jeszcze inni, żeby w ogóle nie jeść. Jak w tym wszystkim się odnaleźć? O tym jest właśnie dzisiejszy film. Jedziemy. Pamiętaj, że przepisy, ćwiczenia, współpraca ze mną, ta książka, do wszystkiego linki są poniżej pod tym filmem, sprawdź sobie. Zacznijmy sobie od fundamentów, czyli które produkty w badaniach i praktyce klinicznej najczęściej się sprawdzają. Pierwsza bardzo ciekawa grupa produktów to warzywa niskoskrobiowe. Mówię tutaj o brokułach, o cukinii, ogórkach, o pomidorach, o papryce, szpinaku, sałatach, kapuście, kalafiorze. Tego jest naprawdę dużo. To są produkty o bardzo niskim indeksie i ładunku glikemicznym, bogate w błonnik i witaminy i minerały. Co to w praktyce oznacza dla Ciebie? Po zjedzeniu talerza warzyw nie podniesiesz gwałtownie poziomu glukozy, a jednocześnie wypełniasz żołądek. Ok? Twój żołądek wygląda jak taki mały woreczek i trzeba go wypełnić jedzeniem, żebyś czuła sytość. Dłużej będziesz syty po takich produktach, więc warto dodać się do każdego posiłku. Pamiętaj też, że one w zdecydowanej większości mają bardzo mało kalorii, więc nie bój się ich. Czy to do kanapki, czy to do obiadu, czy do kolacji, używaj tych warzyw, które wymieniłem. Druga grupa to produkty pełnoziarniste i strączki. One budzą mnóstwo kontrowersji. Ja nie polecam na nich bazować, ale wiem, że mnóstwo osób na nich bazuje, więc o nich wspominam. Chleb żytni na zakwasie, to jest bardzo ważne. Płatki owsiane górskie, kasza gryczana, soczewica, ciecierzyca, fasola. To produkty bogate bardzo w błonnik, ale też białko roślinne, które spowalniają wchłanianie węglowodanów. W praktyce to oznacza po prostu mniejsze wahania cukru we krwi po posiłku. Ale uwaga, porcja ma ogromne znaczenie i to, jak szybko jemy. Dla osób z insulinoopornością lepiej wybrać taką porcję około 50-100 gramów węglowodanów na posiłek, tylko podkreślam, to musi być w połączeniu z białkiem, błonnikiem czy tłuszczem. Trzecia grupa to źródła białka. Tutaj mamy jaja, mamy chude mięso, aczkolwiek ja jestem też zwolennikiem dobrej jakości tłustego mięsa, także tutaj bym tego jakoś mocno nie podkreślał, że chude mięso trzeba jeść. Oczywiście ryby, oczywiście owoce morza, orzechy, tofu, wszystko dobrej jakości jest jak najbardziej wskazane w zdrowej diecie. Chudy nabiał, tłusty nabiał, jeżeli dobrej jakości również. Białko daje sytość i ogranicza apetyt na słodkie. Dodanie białka do posiłku obniża również indeks glikemiczny z całego dnia. Przykład, jeżeli zjemy tę słynną nawet owsiankę z dodatkiem skyra, takiego najlepiej naturalnego, będzie ona lepszym wyborem niż owsianka na zwykłym mleku. Kolejna grupa to zdrowe tłuszcze. Oliwa, orzechy, pestki, awokado, tłuste ryby. Wszystko dobrej jakości. One również zwiększają bardzo mocno sytość i spowalniają opróżnianie żołądka. I uwaga, poprawiają nawet profil lipidowy, co jest ważne, bo insulinoporność często idzie w parze z podwyższonym cholesterolem i trójglicerydami. Ważna uwaga, tłuszcze są kaloryczne, więc trzeba trzymać się raczej takich rozsądnych porcji. Ja wiem, że jak dieta ketogeniczna wchodziła do Polski, to ludzie lali oliwę po prostu wszędzie, gdzie się dało, ale też, jak ze wszystkim, trzeba do tego podejść z głową. Czyli 2-3 łyżki oliwy do sałatki, garść orzechów jako przekąska, pół awokado albo awokado do kanapki, tak na spokojnie. I na koniec jeszcze tej grupy wspomnę o przyprawach i napojach, no bo cynamon, kurkuma czy ocet jabłkowy mogą wspierać gospodarkę glukozową, a nawet wspierają, to pokazują badania. Podstawowym napojem, uwaga, powinna być woda, ewentualnie kawa i herbata. To są proste, ale bardzo skuteczne elementy, które robią ogromną różnicę każdego dnia. Teraz sobie przejdziemy do produktów, które dla wielu są bardzo dyskusyjne. Dla jednych są dobre, dla innych problematyczne i tu właśnie pojawia się najwięcej zamieszania i wtedy najbardziej właśnie potrzebne jest takie indywidualne podejście, żeby dopasować to zawsze do danej osoby. Pierwszy przykład to nabiał. Ja ogólnie rzecz biorąc nie jestem absolutnie zwolennikiem nabiału, ale wiem, że mnóstwo osób go lubi i czuje się po nim dobrze i ma po nim efekty, więc ja go nie mogę zabronić wszystkim, absolutnie. Na przykład jogurty naturalne czy kefir mogą poprawić sytość i wspierać florę jelitową. Zawierają białko, wapń, ale znowu u części osób nabiał, szczególnie mleko takie słodkie nazwijmy to, powoduje wyrzuty insuliny. Dlatego jeśli zauważysz, że po mleku czujesz senność czy większy apetyt, lepiej to ograniczyć lub wybierać te fermentowane produkty typu kefir czy jogurt. Druga kategoria to owoce. W internecie krąży wiele mitów, że przy insulinooporności owoce są zakazane. Jeżeli coś miałbym zakazywać, to przede wszystkim soki, ale w odpowiedniej ilości, w odpowiedni sposób również nawet je możemy pić. Owoce dostarczają błonnika, witamin, antyoksydantów. Klucz tkwi znowu w ilości i ewentualnie w gatunkach, no bo najlepsze opcje, takie top of the top, to są jagody, maliny, truskawki, jabłka, gruszki, kiwi. One mają niski indeks glikemiczny i uwaga, to co jest ważne, one mają w ogóle bardzo mało cukru, węglowodanów, więc śmiało możecie je jeść. Z drugiej strony mamy winogrona, banany, daktyle.
One podnoszą cukier szybciej i mają ich stosunkowo dużo tych węglowodanów. Więc to są takie owoce, z którymi bym po prostu nie przesadzał, ale nadal jeżeli ktoś je lubi, to nadal mogą być jak najbardziej w diecie, spokojnie. Kolejna kwestia, bardzo ciekawa, to kwestia kawy i herbaty, no bo badania pokazują, że kawa może poprawić wrażliwość insulinową i zmniejszać ryzyko cukrzycy typu drugiego. Ale problem pojawia się, gdy nie pijemy samej kawy, tylko z cukrem i na przykład mlekiem albo jeszcze z syropami, bo w tych czasach już ludzie w różny sposób ją piją. Nadmiar kofeiny nie do końca może być korzystny, bo podnosi kortyzol. Ok, to jest kolejna kwestia, ale jeżeli będziemy odpowiednio spać, to tutaj nie ma czego się bać. Nawet zarymowałem. Postanowiłem przygotować jeszcze jedną grupę produktów, czyli takich produktów mniej oczywistych, które mogą, uwaga, albo wspierać, albo utrudniać walkę z insulinoopornością. Bo jak widać, nie ma tak, że coś jest zero-jedynkowo złe, tylko zawsze to trzeba dopasować do danej osoby. I teraz na przykład fermentowane produkty roślinne i kiszonki. Kapusta, ogórki, kimchi czy kombucha zawierają z jednej strony naturalne probiotyki, które wspierają mikrobiotę jelitową. A coraz więcej badań na przykład pokazuje, że mikrobiota ma kluczowe wręcz znaczenie w regulacji metabolizmu glukozy i insuliny. Osoby z insulinoopornością często mają zaburzoną różnorodność właśnie tę bakteryjną w jelitach, a regularne spożywanie tych właśnie produktów, które wymieniłem, czyli m.in. kiszonek, może być jednym z prostych sposobów wspierania równowagi. Pamiętajcie, uważajcie, na przykład jeżeli macie z drugiej strony kombuczę, jeżeli ona jest dosładzana, to wtedy niekoniecznie może być dobrym rozwiązaniem. Warto też wspomnieć szerzej o przyprawach i ziołach, o których mówiłem trochę wcześniej, bo cynamon to przykład składnika, który według badań może poprawić wrażliwość insulinową i obniżać poziom glukozy we krwi. Berberyna również jest bardzo ciekawym suplementem. Uważam, że jednym z najważniejszych dla osób właśnie z insulinoopornością czy cukrzycą. Nawet mówi się coraz więcej w jej kontekście właśnie dla osób, które się odchudzają. Może być również bardzo skutecznym rozwiązaniem. Będę o tym nagrywał więcej. Produkty, które mogą z jednej strony pomagać dla osób z insulinoopornością i cukrzycą, a z drugiej strony mogą to utrudniać, są napoje zero, dlatego że one z jednej strony nie mają cukru i nie podnoszą poziomu glukozy we krwi, ale z drugiej strony mają słodki smak. Więc tutaj znowu wszystko zależy od osoby, jak w całym takim obrazku, w całym kontekście, w skali dnia czy tygodnia te napoje zero wpływają na ciebie. Jedni mogą je pić i mieć efekty, inni muszą całkowicie z nich rezygnować, no bo niestety przez nie potem i tak im się jeszcze bardziej chce słodkiego. Więc znowu dopasujmy to do ciebie. Pamiętaj, poniżej znajdziesz W opisie do tego filmu link do mojego programu Metoda Szemraja, w którym staramy się znaleźć jak najprostsze rozwiązania dla Ciebie, czyli małymi krokami staramy się mieć jak największe efekty. Krok po kroku prowadzimy Cię przez cały proces dopasowania do siebie odpowiedniego odżywiania, aktywności fizycznej, zarządzania stresem i budowania nowych nawyków. Pamiętaj, chodzi o to, żebyś nie czuł, nie czuła się na diecie, a nadal miał super efekty. Wszelkie pytania bardzo proszę pisz na kontakt@strefaprzemian.pl lub poniżej w komentarzu, z przyjemnością na nie odpowiem. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu do końca i widzimy się jak zawsze w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.